Hallo, was gibt es Neues? Guten Tag, Jutta. Ich habe aus deinem Brief erfahren, dass du dir den Arm gebrochen hast. Wie fühlst du dich? Czyli dowiedziałam się z twojego e, listu, że złamałaś ramię. Jak się czujesz? Czyli wie fühlst du dich? Ach, leider, e, leider gar nicht gut. Czyli kiepsko. Hast du Schmerzen? Masz bóle? E, und ob alle Knochen tun mir weh und ich fühle mich für sehr schwach. E, wszystkie kości, e, czyli czuję to w kościach. Czuję się beznadziejnie słabo i tak dalej. Außerdem habe ich e, mir eine Knie verletzt. Poza tym po, y, mam też uszkodzone Knie, kolano, tak? Knie. Habe mir einen e, Knie verletzt, czyli jest zranione. Kolano jest zranione. Die Wunde hat stark geblutet, czyli e, rana mocno krwawiła. Aber das ist ja nicht so schlimm, ale teraz nie jest aż tak źle. Am schlimm, schlimmsten sind die Schmerzen im Arm. Najgorsze są, e, są Schmerzen, bóle w, w ramieniu, tak? Am schlimmsten sind die Schmerzen in, im, Arm, im Arm. Das tut mir leid, äh, wirklich leid. Das tut mir leid. Das tut mir wirklich leid. Naprawdę mi przykro. Das tut mir wirklich leid. Man hat mich hier übrigens genau untersucht und, fest, äh, und festgestellt, dass ich herzkrank bin. O, na dodatek jeszcze e, badania wykazały, że cierpię na chorobę serca. Herz, herzkrank bin. Dass ich bin, ich herzkrank bin. Czyli mam chorobę serca. Nun muss ich verschiedene Arzneien einnehmen. Nun muss ich vers verschiedene Arzneien einnehmen. No ja sowas. Czyli jest kiepsko. Bardzo kiepsko.
Hallo Jutta, hörst du mich? Ja, ich kann dich äh, deutlich verstehen. Czyli tak, słyszę cię wyraźnie i tak dalej. Man hat unser Gespräch unterbrochen. Ktoś przerwał na, naszą, naszą, nasze połączenie, naszą rozmowę. Kann ich ir, äh, irgend, irgendwas für dich tun? Czy mogę coś dla ciebie zrobić? Kann ich ir, irgendwas für dich tun? Zu tun. Coś, coś uczynić, czyli co mogę coś dla <coughs> uczynić. Sorry. Ich, ich habe eine Bitte, ich habe eine Bitte an dich. Kannst du vielleicht etwas für mich äh, erle, erle, erledigen? Czy możesz coś dla mnie załatwić? Mam małą prośbę. Czy możesz coś dla mnie zrobić albo załatwić? Kannst du vielleicht, czy możesz coś für mich erledigen? Na klar, na, na klar, Gisela sagt. E, na klar, tak? Ich habe von Frau Weber äh, ein Kofferradio geliehen, äh, geliehen. Ich bin sicher, dass sie braucht, äh, dass es, dass sie es braucht. Jestem pewna, że to radio jest potrzebne pani, pani Weber i to radio trzeba, trzeba jej prawdopodobnie zwrócić, tak? Bo ona jest pewna, jest ich bin sicher, dass sie es äh, braucht, czyli, czyli że ona tego potrzebuje. Sei bitte so liebenswürdig, bądź tak miła und gib ihr das Gerät zurück. I oddaj jej to, ten aparat z powrotem. Gerät to jest aparat, sprzęt. Gib ihr das Gerät zurück. Meine Mutter ist nämlich sehr beschäftigt. Moja mama jest mianowicie bardzo beschäftigt. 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 Bardzo krucha. Mein Vater ist übrigens auch ganzen Tag im Betrieb. Aha, czyli mój tata jest cały dzień w ruchu. A, beschäftigt, czyli jest zajęta. Jest bardzo, meine Mutter, meine Mutter ist sehr beschäftigt.
Aha, czyli ona tłumaczy, dlaczego mama i dlaczego rodzice nie są w stanie tego podołać. Tak, ona się tłumaczy, że meine Mutter ist sehr beschäftigt, czyli jest bardzo zajęta, mein Vater ist übrigens auch den ganzen Tag im Betrieb, czyli jest cały dzień w ruchu, tak? To tak wygląda. Selbstverständlich tue ich das für dich. Samo zrozumiałe, uczynię to dla ciebie, żeby było dobrze. Danke nochmals. Dziękuję bardzo. Gerda, Gisela. Gern äh, geschehen, weiß äh, deine Mutter, dass ich das Radio hole. Sehr geschehen. Bardzo dziękuję. E, deine A, wiedz, że, wiedz, weiß deine Mutter. Twoja matka wie, dass ich das Radio hole, że e, ja mam to radio? Czy twoja mama wie, że ja mam das Radio hyle, hole, hole, czyli co? E, że ja to radio mam, tak? A czyli, że ja jestem w posiadaniu. Ich ha, e, ja, ja, e, ich habe sie schon benar, ben, benachrichtigt, dass du eventuell kommst, że ty ewentualnie przyjdziesz, tak? Benachrichtigt, ben, ben, benachrichtigt. Bei Gelenk, bei Gelegenheit kannst du, kannst du meiner Mutter sagen, dass es mir von Tag, von Tag zu, von Tag zu, von Tag, Tag zu Tag besser geht. E, przy okazji powiedz mojej mamie, że ja się czuję lepiej z dnia na dzień. Von, von Tag zu Tag besser geht. Sie macht sie nämlich Sorgen. Nie musi się kłopotać. Sie macht sich nämlich Sorgen um mich, czyli nie musi się o mnie martwić. Sie macht sich nämlich Sorgen um mich. Ich möchte auch gern wissen, ob die Eltern mich am Sonntag besuchen.
Czyli yy, ich möchte, tak? Ja chcę także wiedzieć, czy rodzice odwiedzą mnie w, w sobotę, am Sonntag besuchen. Ob die Eltern mich am Sonntag besuchen. Das äh, weiß ich leider nicht. Tego nie wiem. Gibt es sonst äh, etwas Neues? Po, powiedz coś jeszcze. Gibt es sonst etwas Neues? Nein. Z, äh, was, äh, nein. Was soll es denn schon Besonderes geben? Czy jeszcze coś powinnam szczególnego przekazać? Wie lange musst du im Krankenhaus bleiben? Jak długo jeszcze musisz zostać w szpitalu? Min, mindestens zehn Tage, dziesięć dni. Die Hauptsache ist, dass du wieder gesund wirst. Główną sprawą jest to, żebyś znowu była zdrowa. Also Kopf hoch, a więc głowa do góry. Nur, ni, nur nicht den Mut verlieren, czyli jakby a nie porzucaj nastroju, nie trać nastroju. Nur, tylko nie, nur nicht den Mut verlieren. Der Krieg ist verloren, to verlieren, Krieg ist verlieren, verloren. Viel Glück im neuen, neuen Jahr, im neuen Jahr und alles Gute. Von allen, von allen aber wünsche und ich dir Gesund, Gesundheit. I życzę Tobie zdrowia. Danke ebenfalls. Jetzt müssen wir äh, aber Schluss machen. Tschüss, tschüss, danke für, de, für, die, für den Anruf, czyli dziękuję za połączenie. Mach gut. Frau Schulze hat Kopfschmerzen, czyli ma, ma e, bóle głowy. E, na, du bist schon zurück? Hast du Jutta angerufen? Czy dzwoniłaś do e, Juty? Ja, Mumi. Dlaczego jesteś? Dlaczego, y, czy już wróciłaś? Wie fühlt, wie fühlt, fühlt, wie fühlt sich im Kranke, czy jak się czuje? Hast du etwas Neues erfahren? Czy ty masz jakieś no, nowe wiadomości? Hast du etwas Neues? Ja, dass Kreta, dass Jutta, dass Jutta herzkrank ist. Tak, że Jutta ma chorobę serca. Herzkrank ist. Aha, czyli to jest po das, po das, że czasownik idzie na ostatnią pozycję. Herzkrank? Hat sie denn nicht davon gewusst? E, warsz, e, warsz, Wahrscheinlich nicht. Gehst du heute vielleicht noch einmal in die Stadt? Czy jutro idziesz do miasta? Ja, später, wieso? Tak, później, po co? Ich brauche etwas aus der Apotheke. Apotheke. Ich brauche, coś potrzebuję z, z apteki. No też słowo niemieckie w polskim języku. Apoteka, apoteka. Yy, chyba że to jest jakieś łacińskie słowo, apoteka. To może, to możliwym jest. Ciekawe, jaka jest etymologia. Ja kaufe ich äh, irge, irgendeine Arz, Arznei gegen Kopfschmerzen und packen Watte, czyli waciki, tak? Kup coś przeciw Kopfschmerzen, czyli przeciw bólom głowy und, und packen, packen Watte, czyli opakowanie waty. Ich gehe sofort. Idę natychmiast. Okej. Okej. No mieliśmy dzisiaj taką zdrowotną część, ciekawą część. No cóż, do zobaczenia wkrótce i do, do usłyszenia.